No i oni wychodzą, dobry, oni wychodzą, te małe króliki.
Dzień dobry, panie Kazimierzu. Ale te króliki, widzę, malutkie są coraz większe.
No o, tak, oni wychodzą.
Jak on za matką podąża.
A jak, i za do matki chce, bardziej idą, to malutkie są, wiesz, dopiero sobie wiesz, oni wychodzą, patrz, i zaczynam już żyć. Zaczynam doić ją, patrz, widzisz?
A widzę, widzę.
Jakie cwane, jakie cwane?
Wiesz, nie odczepi się od niej.
<laughs> Widzisz, widzisz? A jak, a jak, a jak? No tutaj te też są, ale tutaj wszystkie nie wychodzą, ty.
Kurczę, jak przyklejony.
A zobacz, tutaj wszystkie nie wychodzą. O, popatrz, patrz, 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 patrz. O, widzisz, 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 on dopiero wychodzą, o.
Ale one urosły.
Widzisz, widzisz, widzisz?
Widzę, jakie są słodziutkie.
Jakie, no właśnie, ona ma ich trochę za dużo, ale 7 ma.
Czemu za dużo? To są wszystkie jej? To wszystko jej jest?
No.
Czy dołożył pan?
Dołożyłem ze 3. 3 dołożyłem.
No.
4 praktycznie dołożyłem, wiesz?
Ale takie same są wszystkie.
Tak, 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 to w tym samym dniu się kociła. Jedna wieczorem, druga tego, nie? I dlatego dołożyłem jej więcej, nie? No i widzisz, ale to już do gniazda włożyłem elegancko i przyjęła i patrz, i wychowała.
Nie no, piękne są. Naprawdę są przepiękne.
No, no a widzisz. Także widzisz, to się widzisz, no mama trochę ich jest, nie? No. Tamte też, kurde. No trochę, wiesz, jakby nie było.
Te są już wielkie.
No te są już większe, no bo te już, tak, no o wiele, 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 rozumiesz.
Dużo większe.
Tutaj, ale tam te są jeszcze większe. No, muszę odsadzić tam, tamte pokażę ci. No, ty, trzy małe. No zobacz, zobacz jak oni jedzą, zobacz, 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 zobacz. Te jakie są trzy. Jak
A to pan im jakąś gałąź dał?
tak, daję im gałęzie, które żeby se gryzły, żeby korę obgryzali. Nie, zobacz, oni korę obgryzują.
No właśnie widzę.
I tak, oni to poobgryzają, tak dam im nie, patrz jak oni obgryzują, patrz, widzisz? Zobacz.
A to jeszcze z jakiego drzewa najlepiej?
No, o, patrz, o.
To wierzba chyba jeszcze co to?
Nie, to jabłonka, jabłonka.
A jabłonkę.
A ją muszę odsadzić, bo ona wie, że to są jej dzieci, nie? No.
A ten duży, co to jest?
A ten to nie, to drugie, po drugiej matce, nie?
Mhm.
No.
Kic, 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 kic.
O, widzisz, a to jest trzy, aż trzy ich jest. Dwie sztuki i te trzy miała. Zobacz, widzisz? Zobacz, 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 jaki kurde pyszny. On se drzewko obgryzie, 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 obgryzie. Rozumiesz? O i zobacz, zobacz, zobacz.
Ale jak uszy mają, jak radary do przodu nastawione.
Tak, tak, o, widzisz, o.
Nasłuchują.
Tak, muszę matkę złapać, kurczę, mać, odsadzić ją już, co?
Tak królik ma oklapnięte te uszy, to chory jest? Nie.
Nie, to taki gatunek tych uszu.
Ale nie, te mają do góry sterczące.
No, wszystkie uszy to są olbrzym belgijski. Olbrzym to zawsze mają to ostro uchy, nie? Te takie widzisz.
Mhm.
No, widzisz, o. Tak nazwane. Olbrzym ostrouchy. O, widzisz, widzisz. Widzisz? O. Jakie miał?
Się spłoszyły.
Kic, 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 kic.
<laughs> Spłoszyły się.
Tak, no kurde, jedziesz.